Marker karpiowy to produkt niezbędny, szczególnie na zasiadkach, podczas których łowimy karpie z łuski. Dlatego też na rok dwa tysiące dwudziesty postanowiliśmy prowadzić cały szereg markerów świecących, co zobaczycie w dalszej części filmu. Markery występują w tradycyjnej długości sześć metrów, w których w skład wchodzą pięć elementów o długości jednego metra oraz dwie rurki o długości pół metra. Czyli łącznie mamy zestaw składający się z łącznej długości sześciu metrów. W każdym markerze jest oczywiście górna część świecąca, czyli z lampką L E D. Jest to w stu procentach głowica wodoodporna, więc możemy ją śmiało zatapiać pod wodą, nic się z nią nie dzieje. Dostępne są cztery kolory świecenia, czyli czerwony, zielony, niebieski oraz żółty. Co najważniejsze, zasilane są lampki dwoma, y, bateriami A A, czyli tradycyjnymi większymi paluszkami. Najważniejsze jest tutaj długość świecenia, ponieważ taki marker potrafi świecić od czternastu do dwudziestu czterech dni. W przeliczeniu na godzinę jest to około sześćset godzin. Oczywiście rozbieżność wynika z baterii, jakie zastosujemy, ponieważ logiczne jest, że stosując baterie alkaliczne, taka dioda znacznie dłużej nam poświeci. I właśnie tutaj preferujemy i zalecamy Wam stosować właśnie baterie dobrej jakości alkaliczne, ponieważ dzięki temu Wasz marker będzie dłużej świecił na karpiowej zasiadce. Do markerów zastosowaliśmy naturalne kamienne obciążenie i jego zaletą jest oczywiście możliwość odpięcia, czyli nie musimy na stałe przewozić ciężarka podłączonego z markerem. Bardzo prosty system łączenia ciężarka, dzięki czemu możemy sobie po skończeniu zasiadki odpiąć ciężarek i przewozić go osobno. Bardzo prosty system montażu. Uchwyt znajduje się w środku rurki, wystarczy tylko założyć ciężarek, włożyć do środka i mamy obciążenie założone. Hak, który znajduje się w środku rurki, został zakrzywiony pod odpowiednim kątem, dzięki czemu marker podczas brania, jeżeli nam żyłka podczas holu wejdzie w marker, nie ma możliwości, żeby ten ciężarek po prostu nam się odczepił. I oczywiście jak żyłka przejdzie, marker wraca pionowo, czyli pełni swoją funkcję w stu procentach. I bardzo prosty system odczepienia ciężarka, tak samo wyciągamy i mamy już luźną kostkę, dzięki czemu nie musimy tego razem przewozić w aucie, tylko możemy sobie to przewieźć osobno. Sam system przedłużania markera, czyli łączenia rurek, jest bardzo prosty. Zastosowaliśmy tutaj metalowy klips, który wystarczy tylko wcisnąć do środka, włożyć w rurkę i błyskawicznie mamy przedłużenie naszego markera. W taki oto sposób właśnie przedłużamy nasz marker, uzyskujemy dowolną długość. W każdym zestawie znajduje się jedna rurka o długości jednego metra, która jest nawiercona i w środku pusta. Na pewno będziecie pytać, dlaczego jest jedna rurka pusta, a reszta jest zabezpieczona. Łowiąc na głębszych głębokościach niż sześć metrów oraz łowiąc na łowiskach, gdzie występuje duża fala, zalecamy właśnie tą rurkę przywierconą o długości jednego metra dawać jako drugą sekcję od dołu. Czyli na początku idzie sekcja metrowa, która łączy kostkę, następnie dajecie sobie właśnie tą rurkę nawierconą. Dzięki zastosowaniu tej rurki nawierconej do środka wlewa nam się woda i daje to efekt, że marker jest bardziej stabilny podczas fali, po prostu nie rusza nam się na boki i łowiąc właśnie na głębszych odległościach daje nam to dodatkową stabilizację markera. Głowicy, tutaj gdzie znajduje się w środku lampka, nadaliśmy taki, jak widzicie, chropowatny, naturalny kształt, dzięki czemu uzyskaliśmy super widoczność, ponieważ taki marker w sprzyjających warunkach atmosferycznych potrafi mieć widoczność nawet do pięciuset metrów, więc to jest świetny wynik, nawet łowiąc na dużych jeziorach, gdzie wywózka na dalsze dystanse jest niezbędna, żeby złowić jakiegoś ładnego karpia. Takie markery również na takich dalekich wywózkach będziecie mieć świetnie widoczne. Jak wygląda system zasilania i jak wygląda to w środku? Więc aby włożyć baterię, wystarczy tylko odkręcić głowicę. Jak widzicie, tutaj znajduje się lampka, w środku głowica z gwintem, w którą wkładamy, tak jak wspominałem wcześniej, dwa paluszki A A i następnie zakręcamy. Jest to tak proste, że każdy bez problemu, myślę, że sobie z, z tym da radę. Żeby zaświecić markera, należy dokręcić mocniej, czyli jak widzicie, lampka się świeci i aby taki marker wyłączyć, wystarczy tylko delikatnie odkręcić i lampkę mamy już wyłączoną. Zalecamy po skończonej zasiadce odkręcić sobie głowicę i po prostu wyjąć z środka baterię, bo jak wiecie, z tymi bateriami bywa różnie, mogą się po prostu w środku rozlać, a wyjmując baterię mamy pewność, że z elektroniką znajdującą się w środku nic się nam nie stanie. Oczywiście nie musicie tego robić, ale jest to zalecane i warto się do tego dostosować. Dla osób, które posiadają już markery karpiowe o mniejszej średnicy rurki, czy na przykład rurka F I szesnaście oraz F I osiemnaście, przygotowaliśmy przejściówki w dwóch, w dwóch rozmiarach, czyli przejściówka, która tutaj posiada zwężenie na rurkę F I szesnaście oraz przejściówka z dolną średnicą rurki F I osiemnaście, czyli najczęściej stosowana rurka podczas domowych markerów własnej roboty. I przejściówka ma dokładnie taki sam system działania, zasilana dwoma bateriami i występuje również w czterech kolorach: w zielonym, w żółtym, w niebieskim oraz w czerwonym. Jak widzicie, sam montaż jest bardzo prosty, ponieważ tutaj, jak w naszych markerach, system montażu jest taki sam, posiada końcówka rurki metalowy bolec, za pomocą którego montujemy sobie w marker, który już posiadamy, i taka przejściówka bez problemu spełni nam nasze oczekiwania. Dodatkowy element, który można dokupić do naszego markera i jest z nim kompatybilny, to odblaskowa przedłużka, która nie posiada tutaj żadnego światła i świetnie pasuje oczywiście do naszego markera. Cztery taśmy, które w zupełności wystarczą nawet przy dłuższych odległościach, żebyśmy tu mogli je widzieć. Bardzo prosty system montażu, tak samo metalowy klips, który wpinamy w górną część naszego markera i mamy marker odblaskowy. Koszt takiego odblasku to dosłownie dwanaście złotych na półce sklepowej. Nie powiedziałem Wam najważniejszej informacji, ile taki marker karpiowy sześciometrowy z ciężarkiem oraz L E D świecący będzie kosztował na półce w sklepie. Koszt takiego markera już na półce w sklepie to sto dwadzieścia pięć złotych, więc jest to jak, według mnie bardzo dobra cena i przystępna, na którą każdy karpiarz będzie mógł sobie pozwolić.
Dodatkowo do markerów możecie dokupić sobie pokrowiec. Pokrowiec jest wykonany z czarnej tkaniny wodoodpornej. Dodatkowo do tego pokrowca możecie zmieścić jednego markera, dwa lub maksymalnie trzy. <clears throat> Co tutaj jest bardzo ważne. Pokrowiec w dolnej części posiada, jak widzicie, suwak. Za jego pomocą bardzo łatwo możemy sobie włożyć obciążenie. Nie musimy go rzucać od góry, tylko wkładamy sobie obciążenie, zaczynając od dołu, trzy ciężarki i trzy markery bez problemu tutaj wejdą. Zasuwamy. W środku oczywiście znajdują się już trzy pełne, kompletne markery. W górnej części dodatkowo mamy sznurki, za pomocą których możemy sobie delikatnie ściągnąć górę i oczywiście zawiązać, żeby nam tam nic od góry nie wypadło. I z takim, z takim pokrowcem możemy śmiało zapakować markery do auta i wyruszać na karpiową zasiadkę.